Odkrywanie talentów. Fajny sposób, aby zainteresować dziecko nauką.
Bardzo fajny, znaczy to jest też przede wszystkim chyba dla współczesnego rodzica największe wyzwanie, żeby oderwać od tabletu, telewizora, telefonu. No i to jest połączenie fajnie spędzonego czasu z nauką.
Nauka przez zabawę, elektrostatyka jest zabawą.
Dokładnie. Dzisiejsze spotkanie nazwaliśmy elektryzujące spotkanie, bo dzisiaj zajmujemy się elektrostatyką i magnetyzmem, czyli siłami, które przyciągają.
Dzieci zadowolone, rodzice również.
Poprzez zabawę uczymy się, a przede wszystkim inspirujemy. Sprawiamy, że nauki ścisłe są bardziej przyjazne, nie są czymś, co o matko fizyka.
To powinno się teraz stać.
Stać się powinno, żeby to tak szło za linijką.
Mama pomaga.
Tak.
Fajne zajęcia?
Bardzo fajne są.
Będziesz namawiała rodziców, żeby znowu tutaj przyjść?
Tak.
No jasne, my przyjechaliśmy czterdzieści kilometrów specjalnie na, na klub Janki. Dzisiaj z koleżanką przywieźliśmy.
Warto?
Oczywiście.
Co teraz robisz?
E, robię takie, aby linijkę, tak, aby przekazała elektryczne takie konfetti.
Fajny sposób na spędzenie soboty?
Mhm. Bardzo fajny.
A jak syn podchodzi do tego, że przez godzinę w sobotę jednak uczy się?
Znaczy to jest tak zrobione, że on nie wie, że to jest nauka. Znaczy to jest fajna zabawa i, i to jest właśnie najważniejsze. Zresztą to widać po frekwencji, bo z zajęć na zajęcia, z miesiąca na miesiąc coraz więcej dzieci przy tych stołach, coraz mniej miejsca, więc naprawdę to on tego nie traktuje w żaden sposób jako naukę, uczenie się, tylko jako fajną zabawę z fajnymi eksperymentami, poznawaniem świata i, i to jest coś, co, co na pewno myślę będzie procentować w przyszłości.
Co będziemy odkrywać na przyszłych zajęciach?
Na przyszłych zajęciach, z tego co mi wiadomo, przyjdzie Mikołaj. Będą mikołajkowe warsztaty.